Cześć kochani, dzisiaj właśnie chcę zaskoczyć mojego męża, w sensie chcę y, robić prank na niego. Zamówiłam ostatnio takie tatuaż i chcę to nakleić na siebie i zobaczymy jak jego reakcja będzie. Na razie jego nie ma, to jest pora, idealna pora, żeby teraz kleiła. Mm, Chociaż tutaj nie ma żadnej instrukcji, jak to się zrobić, żeby dokładnie a, wyglądało tak jak tym na tym, na tym zdjęciu. Także próbujemy i prankujemy mojego męża, kochani. No. Będziemy teraz otwierać. Zobaczymy. Wow, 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 wow. Wow, kochani, zaraz wam pokażę ładniej. Ale ładnie. O mój Boże. Tak. Tak to, kochani, wygląda. Może nie aż tak bardzo sztucznie. Kochani, jeszcze folie śniadaniowe i zobaczymy, czy nabierze się na to. Zobaczymy. I jest już tatuś. Chciałem zgasiła światło.
Ale...
Cin, Hello, hello, hello.
Hello. What's up?
No.
Lara, help daddy.
Lara.
Help daddy.
Charlie, co ty robisz?
Czemu zgasła się światło? Lara!
Jak to miało?
Jak?
Daddy, a kompa.
No widzę.
No co?
A co tam, co ci się stało?
Chcesz zobaczyć?
No, co ci się stało?
Nic mi nie stało.
A, myślałem, że...
Niespodziankę dla ciebie.
Co?
Chcesz zobaczyć?
Jakie niespodzianka?
No to sobie zobacz.
Lara.
Chcesz otworzyć?
No. A.
No, no, już zaraz przyjdziemy do ciebie. <laughs> No, no, sama została.
Daddy!
Baby.
Lara.
Chcesz zobaczyć?
Teraz?
Możesz otworzyć. Ej, krzycz!
Dziwne jest.
Nie krzycz!
Klar.
Baby, delikatnie!
Jest.
Czekolado. No mówię. Bo ja...
Mama nic nie gotowała?
Nie.
Nie, nic nie ma.
Daddy jest zabawna mama.
<laughs> Mamo.
Co ty robiłeś sobie?
Lara, co ty robisz?
Tatuaże?
No.
O Boże.
Wow, ale ładnie.
Nie podoba ci się?
Nie, nie spodziewałem, że mo, podoba się tatuaż.
Robię z ciebie
Nie jesteś panu.
No, zawsze można czegoś nowego e, ten.
No ale to pięknie wygląda.
Robię z ciebie
Pięknie.
No, pięknie.
ziemkę.
Uuu, uuu.
U.
No.
Picie.
Może zostać? Ja myślałam, zaraz powiedz, co ty robiłaś?
Rosa.
Tak? Ładnie?
No, pięknie.
Mm.
Czekaj, muszę u...
Ale ładnie ta różycz, róża?
Bardzo, bardzo, bardzo ładnie.
Daddy. Chcesz łapki makiem?
Ja myślałam, zaraz powiesz, że ten według naszej religia nie można.
Co?
Myślałam, zaraz powiesz, że bo religia nie pozwala i nie można.
Nie, no po co. Jesteś kobieta. Możesz wszystko robić twoje ciałem, ale
Daddy. Chcesz łapki makiem?
Lara!
Lara, po, poczekaj.
Pozwól taty mówić. No.
Mężczyzny takie nie pozwalają, takie kulcikami, coś tam, no, bransoletkami na nogi, na gdzie, no to nie, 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 nie jest dla...
Daddy. Daddy.
Lara, pozwól tata mówić.
Dobrze, no to nie robię fłaki mekiem.
Tata nie chce płatki mlekiem. Mama gotowała ryż, mięsko. No co ty?
Ale ja chcę fłaki mekiem.
Jak ty chcesz, to nie tata.
Nie, Lara, sia, siadaj dobrze.
Ale dobre miejsce dobrane? Dobrałam fajne miejsce.
No, bardzo dobrze.
Ale ładnie wyglądasz, mama.
No, bardzo ładnie.
Daddy, zobacz.
Cieszę się bardzo.
No.
A co gdybym powiedział, że to nie jest prawdziwy tatuaż?
Daddy, zobacz.
Co?
To nie jest prawdziwy tatuaż.
Daddy.
Gdyby nie rozumiem.
Bym powie, what if I tell you that it's not a really tattoo?
A czemu nie real?
Bo to nie jest prawdziwe.
To samo. Samo oszukujesz, nie ja.
Nie chciałam zobaczyć twoje reakcje.
A ile zapłaciłeś na to?
Cztery złote.
O Boże, tanie, tanie życie to nie. Siał nie ma. Ja pierdzie. Debil. Cztery złote na tatuaż? To Lara może taki tatuaż robić. Nie ty.
Maybe, bo to nie jest prawdziwy tatuaż.
O Boże. Czuję, czuję stary.
Czemu?
Bo nie znam na takie życie.
Maybe. Nie, ale ładnie, prawda?
Bardzo ładnie. Myślałem, że prawda.
To się cieszę i dziękuję i się cieszę za twoje reakcje.
No.
Ale to jest, kochanie, sztucznie, nieprawdziwe.
Bardzo dobrze. No dobrze, że sztuczne. Sztuczne też jest tak. O, a ty co?